Mam dziewczynę, która mi się bardzo podoba w szkole, ale nie wiem, jak zagadać. W jaki sposób ty byś to zrobił? W jaki sposób ja bym to zrobił? Na pewno nie jakimiś cringe'owymi tekstami. Na pewno nie ogólnie jakimiś tekstami, tylko zagadał o coś. Jakby wszystkie twoje rozmowy w życiu najczęściej polegają na tym, że zagadałeś o coś. Typu idziesz do jakiegoś chłopa, wiesz, że z nim będziesz w klasie, ale jeszcze nie znasz swojej klasy i pierwsze wasze zdanie, w którym kiedyś będziecie przyjaciółmi albo kolegami, albo przynajmniej będziecie się znali, ale te pierwsze wasze zdanie polega na tym na przykład, gdzie jest jakaś klasa. I od tego zaczyna się wasza znajomość, gdzie pytacie, gdzie jest ta klasa, on wam opowiada o tej klasie i mówisz na przykład, to cię przejść tam razem. I wtedy zaczyna się wasza znajomość, bo faktycznie zagadaliście pierwszy raz i musieliście w tamtej sytuacji, wiadomo. W taki sam sposób bym zagadał po prostu do dziewczyny. Znalazłbym jakikolwiek temat, który byś był w stanie znaleźć, typu będzie czytała jakąś książkę na przerwie i na przykład dosiąść się i się zapytać, jak ocenia tą książkę, bo chciałeś sobie akurat kupić albo coś w tym stylu. Wiadomo, że jak będzie siedziała w grupie znajomych, no to będzie to o wiele trudniejsze i nie jest to coś prostego, ale moim zdaniem jest warto, bo o wiele bardziej będziesz się obwiniać za to, że nie spróbowałeś, niż jak spróbowałeś za to, że ci nie wyszło.